Klisza kojarzy?
Kojarzy mi się z dzieciństwem, kojarzy mi się z mnóstwem filmów.
Tak?
Pamiętam, mój wujek na jedne z moich urodzin kupił mi e, aparat fotograficzny.
No.
Taki zwykły Kodak.
Mhm.
Nie, nie jakiś specjalnie wyjątkowy.
Mhm.
Ale on był oczywiście na kliszę.
Tak.
I robiłem zdjęcia wszystkiego.
No. Mhm.
Bardzo dobrze też pamiętam na przykład czasy, kiedy pozwalał mi podczas jakichś e, wydarzeń e, rodzinnych typu em, święta Bożego Narodzenia, Wielkanoc, śmierć kogoś bliskiego na przykład.
Mhm. Mhm.
Pozwala, pozwalał mi być e, operatorem, mm, operatorem kamery.
Mhm. Mhm.
To był bardzo kreatywny czas w, w, w moim życiu.